Księga Wyjścia, rozdział 24. I rzekł Pan do Mojżesza, wstąp do Pana, Ty oraz Aaron, Nadab, Abichu i siedemdziesięciu ze starszych Izraela i oddajcie pokłon z daleka. Mojżesz sam podejdzie do Pana, lecz oni się nie zbliżą i lud nie wstąpi z nim. Wrócił Mojżesz i obwieścił ludowi wszystkie słowa Pana i wszystkie jego polecenia. Wtedy cały lud odpowiedział jednogłośnie. Wszystkie słowa, jakie powiedział pan, wypełnimy. Spisał więc Mojżesz wszystkie słowa pana. Nazajutrz wcześniej rano zbudował ołtarz u stóp góry i postawił dwanaście stel, stosownie do liczby dwunastu szczepów Izraela. Potem polecił młodzieńcom izraelskim złożyć panu ofiarę całopalną i ofiarę biesiadną z cielców. Mojżesz zaś wziął połowę krwi i wlał ją do czar, a drugą połową krwi skropił ołtarz. Wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi, i oświadczyli: Wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: Oto krew Przymierza, które Pan zawarł z Wami na podstawie wszystkich tych słów. Wstąpił na górę Mojżesz wraz z Aaronem, Nadabem, Abichu i siedemdziesięcioma starszymi Izraela. Ujrzeli Boga Izraela. A pod jego stopami jakby jakieś dzieło z szafirowych kamieni, świecących tak samo jak niebo. Na wybranych Izraelitów nie podniósł on swej ręki, mogli przetopatrzeć na Boga, potem jedli i pili. Pan rzekł do Mojżesza: Wstąp do mnie na górę i zostań tam. Nadam ci tablice kamienne, prawo i przekazania, które napisałem, aby ich pouczyć. Wstał więc Mojżesz i Jozue, jego pomocnik. I wstąpił Mojżesz na górę Bożą. Powiedział zaś do starszyzny: Pozostańcie tu, aż wrócimy do was. Oto będzie z wami Aaron i Hur. Kto miałby jakąś sprawę do załatwienia, może się zwrócić do nich. Gdy zaś Mojżesz wstąpił na górę, obłok ją zakrył. Chwała Pana spoczęła na górze Synaj i okrywał ją obłok przez sześć dni. W siódmym dniu Pan przywołał Mojżesza z pośrodka obłoku. A widok chwały Pana był w oczach Izraelitów jak ogień pożarający na szczycie góry. Mojżesz wszedł w środek obłoku i wstąpił na górę. I pozostał Mojżesz na górze przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy.